Jak myślicie, po co ludzie się tutaj tłoczą właśnie po jaranie? Tell me what you have in offer.
Well, at the moment we have Sativa. You can smell all of it.
Yeah? Yeah? three fifty, right?
Yeah. And this one will be Jack Herer Sativa.
Oh, sativa, yeah.
Yeah, you can smell it. Smell it.
Mmm, smells nice.
Yep.
Yeah, and is it strong?
Yep.
Yeah? And how much? For how much?
For six hundred fifty baht, one gram.
Uh, one gram? One gram.
And this one is seven hundred baht.
No, I think this, this one is like the best one. <laughs>
This one is uh, more indica.
Kochani, e, Tajowie się dosyć szybko upijają. <laughs> Sawadika, witajcie w krainie uśmiechu, a tym bardziej jest uśmiechnięty, że od czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego zalegalizowano tutaj marihuanę. Było to wielkie zaskoczenie, tym bardziej, że Tajlandia jest pierwszym krajem w Azji, a do tej pory słynęła z bardzo, bardzo restrykcyjnych kar za posiadanie czy palenie marihuany i w więzieniu można było za to wylądować nawet na piętnaście lat. I wyobraźcie sobie tych wszystkich nieszczęśników, którzy tak skończyli w tym tajskim przybytku, niezbyt miłym, nie to co w Polsce, takie bardziej średniowieczne warunki, jeden śpi na drugim. Nie za ciekawie generalnie i w związku z tym około czterech tysięcy osób skazanych za przestępstwo marihuanowe zostało wypuszczonych. No powiem wam, straszna lipa no, trafić do więzienia za kanabis, no to palenie kwiatka, no tak palą tytoń, no tylko że mniej szkodliwy. Czyli nie twierdzę, że kanabis jest mało szkodliwe, bo jak widzę moich znajomych, którzy palą po tam kilkanaście lat i niektórzy mają zespół, jak to się mówi, to nie jest depresja, tylko takie, że, że nic się nie chce robić i mają taki właśnie zespół nic, nic nie chcenia i to się normalnie leczy u psychiatry, więc no, też nie można powiedzieć, że to jest całkowicie nieszkodliwe, ale na pewno nie jest też tak szkodliwe jak tytoń, a jednak tytoń jest legalny i no, dużo osób jeszcze pali. A, no, na przykład w Berlinie to nawet w klubach jeszcze niektórzy palą. A wracając tutaj do ziela marihuanowego, to jeżeli myśleliście, że Bangkok stanie się drugim Amsterdamem, to, to nie, bo wyobraźcie sobie, Tajowie zalegalizowali jedzenie, ale nie zalegalizowali publicznego palenia. Publiczne palenie nadal pozostaje przestępstwem.
E, tak więc na Khao San Road póki co nie powstaną coffee shopy, może któregoś dnia e, to się zmieni, ale póki, na razie e, nie ma publicznego palenia, nie ma barów a la cannabis. E, można się zadowolić za to herbatą a la cannabis, można się zadowolić ciasteczkiem a la cannabis. I te wszystkie przetwory z marihuany mogą zawierać zaledwie zero przecinek dwa procent T H C. Podobnie jest z olejami, więc no tutaj ci wszyscy tacy starzy wyjadacze to mogą się poczuć trochę, no jakby to określiłam, być może trochę zawiedzeni. No ale ci, którym wystarczą smaczki, no to, no to akurat tutaj znajdą dla siebie. Tym bardziej, i tu dobra wiadomość, w roślinie może być dowolna zawartość T H C, a topy można sprzedawać. I są sprzedawane już na ulicach, co Wam zresztą zaraz pokażę. I tutaj też chciałam nadmienić, że państwo tajskie rozdało swoim obywatelom milion sadzonek i jeszcze jak to reklamowali, kochani. Wyobraźcie sobie, że mówią, że może, można mieć do sześciu krzaków w domu i z jednego krzaka można wyciągnąć około sześć tysięcy batów. I tutaj od razu była taka kalkulacja w reklamie, że sześć tysięcy batów razy sześć roślin, no to jakie to są pieniądze? To jest kupa forsy z samych sześciu krzaków, no zobaczcie, jak się opłaca. I to jest tajski sposób na walkę z pogromem covidowym. No tutaj bardzo dużo restauracji, bardzo dużo sprzedawców, sklepików, wszystko się pozamykało i naprawdę wydaje mi się, że Tajlandia dużo bardziej ucierpiała jak Polska. Ja byłam tutaj na przykład w centrum handlowym i to nie jednym, byłam w takich, takich kilku centrach poświęconych I T, tam po prostu było wszystko wymiecione, z pięciu pięter zostało, e, operowali tylko na jednym i, i może połowie. E, odbywa się konkurs piękności tam, nie.
Palladium I D jest obecnie martwe, jak widzicie, się jedzie, jest jakiś konkurs piękności. E, wszystko jest pozamykane, na piątym piętrze, czwarte piętro jest totalnie martwe.
Było po prostu pusto, no, straszny widok w porównaniu z tym, co było przed kowidem. I dzisiaj też byłam w takim centrum handlowym poświęconym modzie alternatywnej i trochę, jakby to powiedzieć, hurtowi. I prawie wszystko było pozamykane. Więc myślę, czy, czy ja trafiłam na jakiś zły dzień, czy co, no ale się tam podpytałam, no i okazało się, że ci sprzedawcy po prostu splajtowali w trakcie epidemii COVID. No też należy nadmienić, że Tajlandia żyje z turystyki i tutaj też wiele innych interesów, na przykład na wyspach praktycznie wszystko się opiera na turystyce, no i to wszystko poupadało. No, strasznie przykry widok, czy jak byłam teraz na Koh Chang, no to tam prawie każdy seven eleven to jest taki supermarket jak u nas Żabka, no wszystko poupadało, no ten przykry widok, nie, nie widziałam czegoś takiego nigdy wcześniej w Tajlandii. Um, no genera-, generalnie miejmy nadzieję, że jakoś to e, zalegalizowanie kanabis wspomoże gospodarkę.
I tutaj też chciałam nadmienić, że pojawiło się też parę polskich firm zajmujących się produkcją tutaj w Tajlandii różnych specyfików z kanabis, czy tam kosmetyków, czy jakichś tam przetworów, czy nawet topów. I generalnie jakbyście, jak kochacie marihuanę, czy jak myślicie, że to jest dobry interes, to oczywiście możecie też przyjechać do Tajlandii i założyć swój interes i no, czerpać profity z tego. A no, generalnie z pewnością nie jest to super, jakoś bardzo, bardzo proste, no bo i biurokracja, zupełnie inna kultura, ale z drugiej strony też no, na pewno łatwo znaleźć jakiegoś pośrednika, który wam pomoże. No też nie jest to jakoś specjalnie trudne, no bo tutaj generalnie no, Tajlandia, nie ukrywajmy, jest Disneylandem dla każdego, kto pochodzi z zachodu. Wszystkie potrzeby są zaspokajane łatwo i przyjemnie, więc może warto nad tym pomyśleć. Chciałam jeszcze nadmienić o innych narkotykach, natomiast tutaj musicie bardzo uważać, jeżeli zażywacie jakiekolwiek inne substancje, nic nie spożywać w Tajlandii, gdyż za to grożą straszliwe kary, łącznie z karą śmierci i dożywociem, albo najczęściej jest to kara śmierci łaskawie zamieniana na dożywocie, więc absolutnie, żeby was nie kusiło, bo to się źle kończy. Bardzo dużo białych siedzi z tego powodu w więzieniach. Ci więźniowie są na, no, na dole hierarchii, no, są najgorzej traktowani ze wszystkich, więc no, warto uważać. Z tego, co się dowiedziałam, e, tutaj w Tajlandii od chyba tego roku czy zeszłego roku, że ktoś posiada mniej niż pół grama ketaminy, to pozwolą mu wybrać, czy chce iść na detoks, czy, czy do więzienia. No ale większa ilość jest już karana bardzo poważnym więzieniem, więc lepiej się wystrzegać tego typu substancji na terenie tego kraju. Chciałam też dodać, że za nielegalny import, eksport, a także produkcję i sprzedaż marihuany nadal grozi piętnaście lat więzienia. Więc jeżeli myślicie o jakimś interesie tutaj, to wszystko musi być ładnie, legalnie. No, generalnie tutaj w Tajlandii lepiej też uważać ze wszystkim. Z ciekawostek dodam jeszcze, że ponoć pojawiły się restauracje, które serwują dania z kurczakiem, na przykład w sosie marihuanowym, więc no tak, takie ciekawostki. Na koniec chciałam się z wami podzielić takim lifehackiem od mojego znajomego, który pali marihuanę. I on ma obsesję na punkcie zdrowego żywienia, więc żeby nie palić z tytoniem, to pali z zieloną herbatą i mówi, że to bardzo dobrze, dobrze działa i dobrze się pali, więc jeżeli ktoś by chciał spróbować, no to polecam taką metodę. A tymczasem chodźcie ze mną, zobaczymy, co tutaj się dzieje na mieście, jak ta marihuana jest sprzedawana.
แบมแบมแบมคุยกับ This is from Cookie.
Cookie, yeah, but cookie is strong. Eh? Yeah. Jak widzicie, jest nawet automat z kawą marihuanową.
The best? The, the for, for laughing, laughing.
สี่ห้า This one.
This one for laughing.
Yes.
Ten mamy się nazywa Cloud czterdzieści pięć. How much?
How much? One gram. หกร้อยห้าสิบ อ่า six six hundred fifty บาท
six hundred fifty. Legalizację widać także po modzie. Nic, już tak pukam was pięć minut, jeszcze mi dwie osoby pomogły, ale nie da się obudzić. Zobaczcie, mamy nawet C B D cafe. Zobaczcie, tutaj na markecie w Czaczuczak nawet można spróbować za darmo.
สมุนไพรมาชิมลองรสชาติ
Kochani, specjalnie dla Was spróbuję tej herbatki o smaku ananasa z cannabis. Orzeźwiająca, nie czuć tego zielska, więc taka bardzo, powiedziała, że dosyć zielona w smaku, tak wygląda. Nie jest przesłodzona i naprawdę jest dobra. Kochani, moje podsumowanie herbatki jest takie, że raczej mało działa, nic nie czuję. No, może taka jestem zrelaksowana, ale bym powiedziała, że, że raczej słabiutko. Z tyłu za mną są desery z cannabis, jest nawet słodki popcorn. Jak widzicie, można nabyć takie herbatki. Zobaczcie, tutaj możemy z kolei kupić herbatki i suszone liście.
Cannabis tea.